Prezydent miasta Anna Mieczkowska, dzień dobry.
Dzień dobry, witam wszystkich Państwa.
I Kamila Paramierzyńska, witamy Państwa w audycji Prezydencki Kwadrans. Pani prezydenta dzisiaj niestety, ale rozpocznijmy od hejtu.
No tak.
Czy zauważa Pani wzrost hejtu w komentarzach, choćby na Facebooku? Czy to ma związek z powoli jednak zbliżającą się kampanią samorządową?
Nie wiem, czy można to wiązać z, ze zbliżającą się kampanią najpierw parlamentarną, bo słyszymy, że samorządowe wybory niestety mają być przesunięte o pół roku, czy po prostu z jeszcze większą brutalizacją naszego życia publicznego, ale rzeczywiście tak jest. Tych kont hejterskich jest po prostu mnóstwo. Wpisy są bardzo brutalne, obraźliwe i to jest smutne, ale mam dobrą wiadomość, nic w internecie nie pozostaje anonimowe i przynajmniej ja reaguję na każdy taki wpis, jeżeli narusza on moje dobra osobiste, zgłaszam do odpowiednich instytucji i tak jak powiedziałam, nikt nie jest anonimowy, są postępy i, i ci, którzy dopuszczają się takich czynów, muszą mieć świadomość, że nie będzie przyzwolenia na tego typu zachowania. Ja od samego początku mówiłam, że nie ma mojej zgody na hejt, na język nienawiści. I każdy, kto decyduje się iść taką drogą, musi liczyć się z konsekwencjami.
Jest jakaś sprawa, która właśnie jest na takim etapie, że została osoba e, przez, nie wiem, organy ścigania e, wykryta?
Tak.
Mhm. Ale rozumiem, że będzie Pani więcej szczegółów mogła podać, jak już się zakończy całe to postępowanie.
No ja nie chciałabym ujawniać szczegółów, ale uważam, że jeżeli ktoś zarzuca komuś czyny, których nie popełnił w pełni świadomo, świadomie, no to musi ponieść tego odpowiednie konsekwencje.
Mhm.
Tak jak powiedziałam, w internecie nic nie ginie i nikt nie jest anonimowy.
To teraz, Pani Prezydent, zmienimy temat. Myślę jednak na dużo bardziej przyjemny. Plac zabaw przy ulicy Dubois. Wiemy, że tam są pewne problemy, ale internauci dopytują, czy to faktycznie będzie tak, że ten plac zabaw zostanie otwarty dopiero wtedy, kiedy wszystkie zabawki tam zostaną zamontowane.
No nie, plac zabaw będzie otwarty wtedy, kiedy będzie już przygotowane wszystko do tego, żeby mogły tam i dzieci, i młodzież spędzać wolny czas. Rzeczywiście jest jeden, brakuje jednej strefy, tej strefy dla malucha i tu część tych urządzeń jest już Wykonawca ma już te urządzenia, natomiast brakuje jeszcze dwóch elementów, ale postanowiłam, żeby ten plac zabaw po prostu udostępnić w takiej wersji, jaką już możemy obserwować zza płota, bo rzeczywiście te urządzenia przyciągają uwagę najmłodszych i dzieci dopytują się, kiedy będzie wreszcie można bawić się na tym placu zabaw. I postanowiliśmy uporządkować. Znaczy, w tej chwili trwa porządkowanie tego terenu, takie ostatnie czynności porządkowe. Te ostatnie urządzenia będą dostarczone dopiero w miesiącu październiku, przynajmniej tak wynika z moich informacji, więc nie ma sensu czekać do października, tylko otwieramy to, co jest. Miejsce, które, na którym staną urządzenia, jest zabezpieczone, także będziemy informowali Państwa o tym, kiedy ten plac zabaw zostanie oddany do użytku i mam nadzieję, że będzie on spełniał swoje funkcje i cieszył wszystkich tych, którzy będą chcieli tam po prostu przyjść i bawić się, spędzać wolny czas.
Ale rozumiem, że to już tak szybko dość nastąpi.
Tak, tak jak powiedziałam, to są już takie ostatnie prace porządkowe, jakieś malowanie ławek, jakieś tam przycinanie krzaków, które były przeznaczone do tego, żeby je po prostu no, uporządkować. I oddajemy plac już do użytku.
To teraz kolejne pytanie. Trwa konkurs Najlepsze Kołobrzeskie. Skąd pomysł na taki, na taki konkurs i czy jest dużo zgłoszeń?
Pomysł tak naprawdę zrodziło samo życie, ponieważ jesteśmy miastem, gdzie ilość podmiotów gospodarczych przypadających na tysiąc mieszkańców jest wyższa niż w województwie i wyższa niż w kraju, czyli mamy wiele podmiotów gospodarczych, one ciągle powstają. Przetrwali nasi przedsiębiorcy pandemię. W tej chwili mierzą się z innymi problemami, z problemami, które przyniósł program Polski Ład, bo o tym często przedsiębiorcy wspominają. Jest kryzys i chcemy po prostu wspierać i nagradzać te firmy, tych przedsiębiorców, które są, którzy są autorami najlepszych produktów czy też jakichś usług u nas w naszym mieście. I właśnie ta promocja jest głównym naszym celem, który przyświecał nam w wykazaniu czy też pokazaniu mieszkańcom to, co jest w Kołobrzegu najlepsze. Do szesnastego września można składać wciąż propozycje. Tych propozycji naprawdę jest już dużo. Powołana została kapituła. Ona skupia przedstawicieli różnych środowisk przedsiębiorców, więc będzie to głos też i przedsiębiorców. Oni sami dokonają takiego wyboru. Mamy przygotowaną już propozycję, dzień, kiedy, kiedy odbędzie się taka uroczysta gala, wtedy wręczymy czy też nagrodzimy to, co jest najlepsze kołobrzeskie, ale również nagrodzimy tych przedsiębiorców, którzy prowadzą swoją działalność u nas najdłużej. Mamy firmę, która funkcjonuje u nas pięćdziesiąt lat, i kilkanaście firm, które działają z wielkim powodzeniem na naszym rynku trzydzieści lat. Więc będzie to taki dzień, kiedy będziemy po prostu dokonywali podsumowania tego, co dzieje się w Kołobrzegu w obszarze przedsiębiorczości.
Pani prezydent, to teraz zmienimy temat. Trwa remont ulicy Armii Krajowej. I pytania dotyczące tego remontu są dwa. Pierwszy, czy kostka brukowa będzie pokryta asfaltem? No i drugie pytanie dotyczy przystanku komunikacji miejskiej. Pamiętamy, że ten przystanek był, ta wiata była odwrócona. Tutaj nie wszystkim się to podobało, więc pytanie jest takie, czy ta wiata będzie teraz w odwrotnym kierunku stała.
Ja może na początku zdementuję te informacje, bo czytałam też mnóstwo komentarzy, bardzo nieprzychylnych komentarzy dotyczących nawierzchni. Proszę Państwa, ulica Armii Krajowej będzie wylana asfaltem. Fragment tylko skrzyżowania tego pomiędzy ulicą Dworcową Armii Krajowej, to będzie takie wyniesienie i dodatkowo jeszcze ułożona tam będzie właśnie kostka brukowa. I to jest jedyny, jedyne miejsce. Cała ulica będzie wylana asfaltem, raz jeszcze powtarzam. Były konsultacje społeczne, pamiętacie Państwo, myśmy spotkali się jakiś czas temu wprawdzie, ale jednak każdy mógł przyjść i mógł swoją opinię wyrazić. Myśmy omawiali bardzo szczegółowo projekt tej ulicy. Później można było też swoje uwagi jeszcze do nas nadesłać i nikt do nas nie zgłaszał uwag odnośnie tego, z jakiej nawierzchni ma być to wykonane. No zresztą nie zgłaszano tych uwag, ponieważ od początku mówiliśmy, że ona będzie po prostu pokryta asfaltem. Tylko ten fragment właśnie skrzyżowania, skrzyżowanie pomiędzy Dworcową a Armii Krajowej i tu ten fragmencik kończący właściwie tam, gdzie ta kostka na Armii Krajowej kończy się, skrzyżowanie pomiędzy między ulicą Armii Krajowej a ulicą Łopuskiego. To są te dwa miejsca, gdzie ta kostka brukowa będzie, będzie ułożona. Cała reszta to będzie po prostu wylane asfaltem. Natomiast odnośnie samych przystanków i wiat, ja pamiętam te dyskusje, kiedy mieszkańcy zarzucali, że jest to odwrócona, ta, ten przystanek jest odwrócony, no ale jakieś względy wówczas zadecydowały o tym i to były na pewno względy związane z bezpieczeństwem, że tak, a nie inaczej ta wiata została usytuowana. Teraz po remoncie ona będzie odwrócona, czyli będzie nie plecami, nazwijmy to, do ulicy, tylko, tylko w drugą stronę. Zresztą wiaty będą nieco przesunięte w kierunku właśnie ulicy Dworcowej. Ona, ona nie będzie w tym samym miejscu posadowiona, tam są drzewa i jest trudność z posadowieniem wiaty i, i zresztą kierowcy i, i również mieszkańcy zwracali nam uwagę, że wiata jest tak usytuowana, czy też wejście do autobusu jest tak usytuowane, że właściwie kierowca nie może tam zbyt bezpiecznie wjechać, więc dzisiaj nieco inaczej będzie to skonstruowane.
Ale to mówimy o tych wiatach...
Dwie wiaty przy ulicy Armii Krajowej
Mhm. Bo ta jedna jest przy, tuż przy, przy budynku poczty.
i ona będzie nieco przesunięta w kierunku również ulicy Dworcowej, będzie zatoczka, więc będą te wiaty po prostu nieco inaczej usytuowane.
Mhm. No to skoro jesteśmy przy remontach, to trzeci etap promenady, ten remont także trwa.
Ale internauta dopytuje o to, czy można by poszerzyć, poszerzyć wejście na, takie, na to minimolo, które tam się znajduje, bo to chyba nie zostało ujęte w planie.
Ten projekt, który dzisiaj realizujemy, jest projektem przygotowanym jeszcze w dwa tysiące piętnastym roku i w takiej formie został on złożony do Regionalnego Programu Operacyjnego. Dzisiaj obowiązuje nas ten harmonogram rzeczowy, który został tam zaprojektowany i przez, oceniony pozytywnie przez komisję, a później przez Zarząd Województwa i to dofinansowanie otrzymaliśmy na taki, a nie inny projekt. I rzeczywiście obejmuje on swoim zakresem dwa zejścia na plażę, między innymi to jedno takie przy ulicy, tam gdzie ulica Wschodnia kończy się, czyli skrzyżowanie ulicy Wschodniej z promenadą i to będzie miało postać takiego szerokiego placu publicznego. Natomiast nie obejmuje rzeczywiście swym zakresem tamtego fragmentu, no ale w przyszłości nie wykluczam, że taka inwestycja będzie zrealizowana. Natomiast internauta pyta konkretnie o ten projekt. Ten projekt nie objął swym zakresem tego zejścia na plażę.
To teraz kolejna, kolejny nowy temat, nowy stary tak naprawdę, bo o kryzys pyta internauta i pyta, czy miasto jest przygotowane w jakimś stopniu na ten kryzys.
Żadne z miast nie jest przygotowane, bo moglibyśmy mówić o tym, że jesteśmy przygotowani, gdybyśmy wiedzieli, jakie decyzje podejmą w najbliższym czasie rządzący. A to wszystko ma miejsce zazwyczaj przez zaskoczenie. Nie dalej jak w ubiegłym tygodniu otrzymaliśmy informację o kolejnym zmniejszeniu udziału P I T u, kolejne dwa miliony mniej na przyszły rok rządzący zaplanowali nam do naszego budżetu. Koszty rosną. Jest inflacja już dwucyfrowa, wszyscy mówią, że do końca roku może ona osiągnąć pułap dwudziestu procent, a rządzący fundują nam kolejne, kolejną zmianę, czyli kolejne zmniejszenie P I T u. Więc jest to bardzo trudne dla wszystkich prezydentów, burmistrzów i wójtów zaplanowanie czegokolwiek na kolejny rok. My przygotowujemy się do zaprojektowania budżetu. Ja w tej chwili odwiedzam poszczególne osiedla, zbieram informacje od mieszkańców na temat tego, jakie inwestycje powinny być zrealizowane, co powinno się znaleźć w przyszłorocznym budżecie. Więc jest to taka wstępna faza. Natomiast no, kryzys spowodował, że niektóre działania, które chcielibyśmy być może zintensyfikować w tym, w kolejnym roku, bo w tym roku były w nieco pomniejszonym obszarze, nie będą mogły być realizowane. Więc no jak będzie w przyszłym roku, tego nie wiemy. Są samorządy, które już dzisiaj na przykład w ramach oszczędności energii elektrycznej wyłączają światła, czy też co drugą lampę świecą, czy też w określonych godzinach.
A w Kołobrzegu też możemy się spodziewać takich działań?
My przygotowujemy w ogóle taki plan oszczędnościowy, bo to nie są żarty. My musimy po prostu mieć pieniądze na oświetlenie miasta, na posprzątanie miasta, na wywiezienie śmieci, na, na wszystkie, wszystko to, co wiąże się z, z naszą przestrzenią publiczną, ale również no, musimy zabezpieczone mieć pieniądze na funkcjonowanie, sprawne funkcjonowanie oświaty, Nie mówię już o sporcie i o kulturze. To wszystko niesie potężne koszty, a strona dochodowa, proszę zobaczyć, porównując do roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego, już ten rok miał mniejsze wpływy z P I T u, z udziału w P I T-cie, a przecież, a przecież to nie jest adekwatne do tego, co tak naprawdę dzieje się w rzeczywistości, bo to, co my otrzymujemy z P I T u, to jest tak naprawdę odpis tego, co mieszkańcy, trzydzieści osiem ponad procent, trzydzieści osiem przecinek trzydzieści cztery procent tego, co każdy mieszkaniec ma zadeklarowane i w podatku od osób fizycznych, więc mieszkańcy mają swój udział w budowaniu tej strony dochodowej, a niekoniecznie ma to odzwierciedlenie w tym, co my otrzymujemy z budżetu państwa do budżetu. I była ta kwota już mniejsza, porównując rok do roku o sześć milionów dwieście tysięcy. No i w ubiegłym tygodniu otrzymaliśmy wskaźniki, które pokazują, że o kolejne dwa miliony w porównaniu do roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego będzie te, te, ta strona dochodowa uszczuplona, więc razem już ponad osiem milionów mniej z odpisu z P I T u.
Czy w wydatkach bieżących będą oszczędności?
Będzie musiało to znaleźć swoje odzwierciedlenie, bo ta strona dochodowa musi być zbilansowana ze stroną wydatkową, więc będziemy się mocno zastanawiali, jak to zbilansować i gdzie uszczuplić jeszcze i tak już uszczuplane w ubiegłym roku wydatki.
Mhm. Mhm. Pani prezydent, to zapewne nie wystarczy na e, naprawę nawierzchni ulicy Szpitalnej.
Ta ulica w miarę możliwości jest, jest powiedzmy sobie ta nawierzchnia jakoś regulowana, natomiast nie mamy przewidzianego do remontu, nie przewidzianej do remontu całej ulicy Szpitalnej. Tego nie mamy.
Ale tam są takie fragmenty, które po prostu są...
Są, ale to wymagałoby tak naprawdę przygotowania pewnie całej dokumentacji i uregulowania tego.
Czyli na razie nie ma, nie mamy co liczyć.
Na razie, na razie muszę odpowiedzieć z przykrością, że nie mamy przewidzianego do remontu tego fragmentu naszego miasta.
Mhm. Pani prezydent, są nasadzenia zastępcze drzew i krzewów. I czy jest taka możliwość, że na terenach wspólnot czy spółdzielni mieszkaniowych można by robić takie nasadzenia zastępcze, gdyby te wspólnoty zgodziły się na to?
Można. Można byłoby robić takie nasadzenia zastępcze, natomiast dotychczas takiej praktyki nie było w mieście. Być może któraś ze spółdzielni wyrazi zgodę na to, żeby na ich terenie dokonywać takich nasadzeń zastępczych. Ja nie ukrywam, że nam kurczą się już możliwości dokonywania takich nasadzeń zastępczych. Przy naszych miejskich inwestycjach zdarza się dosyć często, że musimy wykonywać takie nasadzenia zastępcze i tych miejsc, gdzie można byłoby nasadzić drzewa, nowe drzewa, jest w naszym mieście coraz mniej.
Czyli gdyby wspólnoty, spółdzielnie były zainteresowane?
Gdyby się wspólnoty zainteresowały, bardzo chętnie takie nasadzenia będziemy wykonywali na terenie wspólnot.
Mhm. No to kolejne pytanie. Czy wie Pani, kiedy konkretnie rozpocznie się budowa łącznika Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad Jest taka data, czy, czy jeszcze nie?
No przynajmniej nie została nam ona przekazana. Nie wiemy, kiedy się rozpocznie. Było huczne podpisanie bodajże umowy kilka tygodni temu, natomiast nikt nas nie, nie informował o tym, kiedy rozpocznie się ta inwestycja, a przyznam szczerze, że podczas jednego ze spotkań z, general, z przedstawicielami Generalnej Dyrekcji uprzedzałam, że jest to główny wlot do naszego miasta i dobrze byłoby, gdybyśmy my jako miasto byli poinformowani, bo my musimy poinformować po prostu mieszkańców i być może turystów, bo nie sądzę, żeby ten remont zakończył się tylko i wyłącznie w, w czasie kilku miesięcy, więc podejrzewam, że będzie ta, ta inwestycja toczyła się jeszcze w sezonie. No, zobaczymy. No, zainspirował mnie internauta, ja po prostu sama zapytam Generalną Dyrekcję, kiedy możemy spodziewać się intensywnych prac i utrudnienia w ruchu.
Mhm. No to ostatnie jeszcze pytanie. Czy oprócz budowy mieszkań na wynajem planuje Pani budowę mieszkań komunalnych i socjalnych dla mniej zamożnych mieszkańców?
Mieszkania komunalne i socjalne były wybudowane i oddane do użytku jeszcze w poprzednich kadencjach pana, mojego poprzednika, pana prezydenta Gromka. Cztery budynki przy ulicy Rybackiej. Teraz nadszedł czas na tę grupę mieszkańców, która dotychczas nie miała wsparcia znikąd i nigdy nie miała możliwości mieć swojego własnego, czyli, czy też prowadzić własne, własne gospodarstwo domowe. I to jest, przypomnę raz jeszcze, ta grupa, która właśnie ma mm, dochody nieco wyższe niż te, które upoważniają do mm, najmu komunalnego, a zbyt niskie, aby kupić na rynku mieszkaniowym swoje mieszkanie, czyli nie posiadają zdolności kredytowej. Nie mamy na razie w planach, proszę zobaczyć, budowa tych czterech pierwszych budynków również ma opóźnienia i chciałabym jak najszybciej doprowadzić te inwestycje do końca i jeżeli będzie taka potrzeba i takie zainteresowanie, to kolejne budynki będą tam właśnie powstawały na tym osiedlu Witkowice. Natomiast w tej chwili nie mamy w planach budowy mieszkań kolejnych komunalnych.
Pani prezydent, dziękuję bardzo. To było ostatnie pytanie, które dzisiaj mogłam zadać. To była audycja Prezydencki Kwadrans. Prezydent miasta Anna Mieczkowska, dziękuję.
Dziękuję również.
I Kamila Paramirzyńska, dziękujemy za dzisiaj. Do zobaczenia i do usłyszenia.